Cześć, witajcie na ranczu Macieja. Dzisiaj chciałem wam pokazać moją pracę. Ostatnio miałem chwilkę mniej czasu, więc nie nagrywałem tego, ale pokażę wam dzisiaj, co mi się udało zrobić. Tutaj, jak widzicie, wszędzie, albo prawie wszędzie są zastrzały. Spowodowało to bardziej stabilną konstrukcję, bo nie oszukujmy się, tu jeszcze brakuje strzała. O tutaj, tu nie będzie, bo tu będą drzwi. Przynajmniej taki jest plan, że tutaj od przodu będą drzwi. No teraz jest już stabilniej, co tu dużo mówić, no popatrzcie sami. Spróbuję zostawić kamerę i pokazać wam, jak to wygląda. Popatrzcie. Wiadomo, jeszcze się rusza, no nie oszukujmy się, jeszcze nie jest to super stabilne, ale w porównaniu z tym, co było, jest mega bardziej stabilne. Tutaj dorzuciłem jeszcze jedną deskę, jest taka dosztukowana, bo ona będzie połapana deskami w poprzek na podłogę, więc nie powinno być problemu. Ale stwierdziłem, że troszeczkę stabilniejsza będzie ta podłoga i mniej może się będzie uginać na tej długości. No i łatwiej będzie mi tej długości deski jakieś tam odpadowe znaleźć. Na podłogę nie potrzebuję super desek, więc tak to załatwimy. Dobrze, ja przystępuję dalej do pracy. Miłego oglądania życzę. Konstrukcja jest cała ustabilizowana i cała wypoziomowana. Zresztą widać, pod każdym narożnikiem są różnej grubości deski powkładane po to, żeby była stabilna konstrukcja, żeby nie było problemu.
Podłoga jest zrobiona. Deski są po szalunkach. Z fundamentów bodajże, jak dom budowałem, więc użyłem odpadowych desek tutaj z premedytacją, bo co tu dużo mówić, no <laughs> funkcja podłogi to tylko trzymanie kupy, tak? Więc szkoda mi było ładnych desek na podłogę. Te betonowe, robak się już ich nie czepi, bo one były w betonie, więc jest ok. Tu ostatnią troszeczkę musiałem na wcisk dać. Gdzieś mi pół centymetra uciekło, tam jest, widzicie, tam jest szpara, a tu jest na wcisk wchodzi. Ale generalnie tak wygląda kurnik. Tymczasowy kurnik, o. Tak to będzie lepsze określenie, bo w planach oczywiście jest coś innego, ale póki nie mam tego dużego kurnika, to tutaj będą kury, a kiedyś przerobimy to na przepiórki. Saba tutaj mocno mi pomaga. Chodź tutaj, psiaku mój.
Jest tu mój pomocnik. No. Dzięki za te kilka minut ze mną. W następnych odcinkach będziemy się brali za daszek. Przygotujemy tutaj, połacimy troszeczkę. Zamierzam to kryć blachą, więc tutaj trochę desek dla usztywnienia całej konstrukcji. Troszkę tutaj wypuścimy. Myślę, że tak z 20, może 30 cm wypuścimy. Tak, żeby na głowę nie padało. Ogólnie plan jest taki, że tutaj z przodu, o tutaj będą drzwi. I tu się będzie wchodzić. Tu zamierzam w tym miejscu gdzieś zrobić takie otwieranie, żeby sobie jajeczka tutaj brać. No i tam z przodu prawdopodobnie gdzieś na środku będzie wyjście. Ale to jeszcze wszystko się rozstrzygnie, jak będę wiedział dokładnie, gdzie będzie stał kurnik. Dobra, kochani, to na tyle dzisiaj. Jak widzicie, u nas dzisiaj popadało. Gorący cały dzień popadało, teraz mgiełki na wieczór. Więc czas się zwijać. Trzymajcie się. Cześć. A, zapomniałem, przecież miałem się pokazywać. Trzymajcie się, cześć.